Słuchajcie, naprawdę, powoli trzeba się, kurwa, pogodzić z tym, że ta cała wiedza, którą zdobywaliśmy przez całe życie, powoli staje się tak naprawdę, oczywiście dla nas, dla ludzi jest to mega ważne, bo to są nasze doświadczenia i to jest nam wszystko potrzebne, ale mówię na rynku pracy, to powoli stanie się bezwartościowe. Naprawdę, no ja wiem, że dla większości z was to jest na razie szaleństwo i to, co ja opowiadam, to są jakieś bzdury, ale za chwilę w większości przypadków to wszystko mogą zastąpić modele językowe. Modele językowe, jeżeli mówimy o zastosowaniu wiedzy, którą wykorzystujemy, powiedzmy, pracując umysłowo czy przy komputerach, ale bo tu w temacie sztuki na przykład, jak zamieściłem tą rolkę, to tam piszą, że ludzie się nie martwią, bo manualne rzeczy. No nie, no nie do końca. To jest kwestia tylko kilku lat. Jeżeli chodzi o robotykę, to jest kwestia tak naprawdę sensorów. Jeżeli tutaj, a to niedługo będzie opanowane, bo są wielkie firmy, które nad tym pracują, to jest tylko kwestia czasu, jak nas zaleje robotyka w połączeniu ze sztuczną inteligencją. I te proste często roboty będą wykonywały wiele rzeczy manualnych. Oczywiście to potrzeba lat, to nie jest tak, że nagle znikną wszystkie zawody manualne, bo to jest niemożliwe. To będą długie, długie lata, ale to będzie następowało, zwłaszcza że im będziemy bogatszym krajem, tym czynnik ludzki, koszty pracy będą droższe, będzie łatwiej wyleasingować tak naprawdę takiego robota, który będzie wykonywał za człowieka czynności, nie będzie chorował, nie będzie robił problemów, nie będzie brał urlopów, tylko będzie zapierdalał 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę i będzie miał przerwy jedynie na ładowanie prądu. No takie czasy nas czekają. I możemy pierdolić różne rzeczy, ale to jest nieuniknione, kurwa. A jeszcze szybciej wejdzie software, czyli ci agenci. Bo to jest oprogramowanie, które znacznie szybciej się rozwija niż robotyka, bo tam nie ma ograniczeń sensorów. Tam ta technologia już teraz jest w stanie wykonywać masę rzeczy. Proponuję poprzestawiać umysły, bo naprawdę niektórych czeka zderzenie z kamienistym dnem.